Tradycyjne prace społeczne podczas warszawskiego września. Najwięcej ochotników potrzebuje trasa Łazienkowska i Wisłostrada. Fabryki, urzędy, instytucje. Któż rozróżni dyrektora bez koszuli od magazyniera? Panie zabrały się za demontaż kocich łbów, które stanowiły kiedyś nawierzchnię ulic Powiśla. Wielu panów podziwia energię koleżanek, zachowując postawę życzliwego obserwatora. Tu jest porządek, mundury złożone w kostkę, praca dobrze zorganizowana. Żołnierze warszawskich jednostek pierwsi przy łopacie i napojach chłodzących. Obok Wisłostrady na pobliskiej trasie Łazienkowskiej nowoczesny kombajn drogowy. Układa osiemdziesiąt metrów szerokiej jezdni dziennie. Wyłaniają się zarysy wiaduktów, dojazdów i ślimaków. Niedługo będziemy nimi jeździli.